Witam widzowie w mojej kuchni. Sobie tu podgłośnimy kolejny odcinek z Karolem.
Siemka!
No i gramy w Rivals. Oczywiście jesteśmy na publicznym.
To bo prywatny, bo nie wiem.
Dawaj, Kałoł!
A czekaj! O, jestem!
Oczywiście e, no, będziemy grać w Rivals.
No bo lubimy Rivals.
Uwielbiamy Rivals.
Dobra, odebrałam sobie nową skórkę do tego zwykłego, do tej broni.
Mm.
Nie wiem po co.
Też za bardzo nie wiem. Ej, Karol!
Co?
Pomidorówka!
<laughs>
Pomidorówka dzisiaj na obiad!
A to daj!
Masz.
Jezus Maria, jakie zlenie. Ej, czy to podpali mi strzała?
Chodź.
Chyba tak. Piu.
Co? Ej, laguje mi!
Czy mi to podpaliło?
Laguje mi jak nie wiem.
Piu.
Ej, Karol, a jakie ty masz bronie?
E, ja mam tą, tą podstawową.
Cięcie, cięcie! Dobra, widzowie, sorry za cięcie, ale musiało być.
Nie, nie! Nie. Niechcący wziąłem niebies, na niebieskim. Będę używać tych z, z szarego.
Mhm.
Będę używał, będę używał te trzy, no bo niechcący wziąłem niebieską broń.
A jaka?
Niechcący. Taka. Za tobą, taka. Tak wygląda.
A. Ej, Karol!
Tak.
Pomidorówka! Napij się pomidoróweczki!
Bo. Zadaje mi obrażenia.
Ej, ale z tego nie możesz strzelać.
Potnę sobie. Ej, nie, nie chciałem się uderzyć. O kur...
<laughs>
Flashback!
Wiesz, że to mi nic nie zrobiło?
A. O, o, o.
Ile masz życia?
Dziewięć.
Wygrałem. <laughs>
Jest jakiś. To jest scope. Uzi. Tesla. No to młodo. <laughs>
Ty wziąłeś młota?
Wziąłem tylko te na szarym tle.
Okej.
I mam mołotowa, bo był na szarym tle.
No tak.
Patrz pomidorówkę!
Ja lu... No dobra, lubię. Ej, bo ja mam... Ej, Karol, bo ja też będę brać apteczkę, bo apteczka jest na żółtym, ale ja ją mam na publicznym.
Włącz to. Jestem psycholem! Byłem psycholem. <laughs> Switch weapons. Teraz rifle.
Ej, weź jeszcze mnie nie atakuj, bo ja bronię wybieram.
Ja też. O, dobra. Wybrałem już.
Hmm.
Mam rewolwer.
To jest takie gówno. Chodź tu. Ale tylko raz ciebie strzelę.
Nie ma.
Ej, mi laguje trochę.
Nie ma mnie. Jeden.
Ej, laguje mi strasznie. No strasznie, czemu mi tak laguje? Karol, wytłumacz mi, dlaczego mi tak laguje.
A ty włączyłaś ten. Masz ple, masz plec trzeci.
No.
No.
Ej, ej, dlaczego ty mnie tak zabiłeś szybko? Ja ten... Ej, a po drugie mieliśmy się bawić.
No dobrze. E, wybieram.
Dobra.
Tym razem wybieram Riota. Wybieram, wybieram. Mm, biorę sobie. Słuchaj.
Ej, Karol!
Już jestem.
Chcesz ciasteczko? To strzel w nie.
Ej, po...
Ej, podejdź do ciasteczka i w nie strzel.
Zamroziłem je.
Ale nie no, z takiej normalnej broni.
<laughs>
Ciasteczko. Ej, weź, ej, weź trzymaj tą tarczę. Sorry. Nie no, trzymaj i stój, nie kręć. No nie kręć się!
Sorry.
No nie, no nie, no nie rób nic! No Karol! Chcesz polecieć na Marsa?
Mhm.
Misja nieudana!
Ej, piu.
Mis- misja polecieć na Mars nieudana.
Mm. Ej, chcesz lody? Ej! Chciałem ci lody dać.
Ale wiesz, że w tym masz tylko jeden nabój?
A. Wezmę sobie shotguna. To.
Ej, sprób- ej, spróbujmy jeszcze raz na Marsa polecieć.
To.
Trzeba spróbować jeszcze raz.
To.
Może tym razem się uda.
A czekaj, wybieram. Tu, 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 młot.
Ej, to jest, to jest na żółtym tle.
Nie.
No to pokaż ten młot.
Mołotow.
A, mołot. Dobra, widzowie, idziemy do Karolendo. Ej, Karol!
Yy.
Robimy ten. Misję na Mars. Stań tutaj. Ej, Karol, stań tutaj. Chodź.
Tu?
No. Mars! Idziemy na Mars. To nie miało tak być. To nie miało się tak stanąć. Ty miałeś polecieć na Marsa. Czyli dwie trzeba dawać, to wtedy polecisz. Nie, jedną. Jedna wystarczy. Ej, tym razem się uda. Ale weź tarczę, tym razem nie zginiesz. Weź tarczę.
Kur, zapomniałam wziąć tarczy.
Ej, ho!
O, nie, nie mam tarczy!
Chodź!
Zapomniałem jej wziąć.
No, no i to chodź! O! To ja myślałam, że to zniknęło. Ej, tym razem weź tarczę.
Mhm.
Widzowie, robimy misję. Karol idzie y, na Marsa.
Nie, potem wziąłem jump pada.
Ale, ej, nie, ej, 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 no wiesz, tarczę.
Co to robi?
Dobra, stań na jump padzie. Stań na, na jump padzie, nadal trzymając tarczę. No, dawaj.
Wii!
Ui, ej, misja udana!
Co to robi? Mm. Mm.
Ej, chodź na jump pada, se poskaczemy. Chodź. O. Ej, ktoś musi zginął.
Postawię więcej tych jump padów. Ała!
Dobra, ty, ej, Karol, teraz wejdziemy na publiczne i teraz na serio będziemy walczyć. Z innymi gościami. Karol, słyszysz?
Mhm. Wybieraj takich, którzy wyglądają na nubów.
No, e, no, ale oni sami do nas wchodzą. To nie nasz wybór.
A.
Dobra, widzowie. Czekamy, aż Karol dołączy. Dobra, Karol, dołączaj. Ej, Karol,
Co? Hmm?
a kliknij w ten plecaczek.
Kliknąłem.
No i czy tam masz jakąś skrzynkę taką zieloną?
Mm-mm.
A, szkoda. Dobra. To chodź za mną. Ej, Kałoł, chodź za mną.
Mm.
Idziesz?
Mhm.
Wejdź do tego samego co ja.
Mhm, wiem.
No i musimy poczekać na innych gościów. Widzowie, to ja zrobię cięcie, zobaczymy, poczekamy, aż jakieś goście dołączą.